Ile potrzebujemy na pięć minut, cztery minuty, szybka sprawa.
Ile potrzebujemy na prysznic? Trzy minuty nawet dobijam, bez mycia włosów to idzie, idzie.
Trzy. Serio. Nie jesteśmy brudaskami.
A z włosami?
dziesięć.
Godzina. <laughs>
Rozpakowanie walizki po wakacjach.
Zebranie się do tego tydzień, ale samo rozpakowanie no to ile? dwadzieścia minut?
Ja tak bym nie mogła żyć. Ja przyjeżdżam z wakacji, z wyjazdu, od razu się rozpakowuję i mam po godzinie spokój.
Okej, ale ja wyjmuję jakby te brudne rzeczy, które mam odłożone, plus na przykład kosmetyki, a wszystko takie pomiędzy, tam no sobie leży. Potem się tym zajmę.
U mnie nie. <laughs> U mnie nie.
Zrobienie jakiegoś podstawowego obiadu.
Ze składnikami gdzie... Przesadzam, piętnaście minut.
Ja chyba pół godziny?
Czas gotowania ryżu i w międzyczasie sobie robię jakieś rzeczy pomiędzy.
Tak, ale na przykład tofu zawsze wrzucam do piekarnika, ono tak trochę tam się kokosi.
Okej, okej.
Pół godziny ustalmy.
Mhm. Zrobienie makijażu.
Takiego najzwyklejszego?
Tak.
dwadzieścia minut?
dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Jak nagrywam makijaż, tyle mi to zwykle zajmuje.
Jesteśmy całkiem szybkie i sprawne.
No. Speedy Gonzales.
Pap!